Uważaj, Zbyszku, na górze.
Góra, Zbyszek, przydaj się do czegoś.
I do niczego się nie przydam.
No, zawsze możesz ciałem zasłonić.
Oni...
Dwóch łuczników.
Są okopani.
Dobra, czekamy na mózga.
Jest Hubercik.
Już idę, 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 idę.
Hubercik, rusz te swoje długie włosy.
Chodźcie, naprzód.
Polska.
Jak uciekałem do domku już.
Granaten! Po oknach. Środek trafcie.
Rozwalcie okno, daj nam rzucę, przyjaciele.
Tu jest rozwalone.
<laughs> Dobrze, Bandango, wejście weź rzuć. Jest.
Na górę uciekają, na górę uciekają.
Terminated. Terminated.
Topory w dłoń. Na górę.
Na górę trzeba iść, no.
Ja mam jednego granata jeszcze, to tam to rzucę. Tylko to musi przyjąć strzał. Plecy, plecy mamy!
Dawać Tatara z Sokołowa. Co? Na hita?
No to jest pała. Kur...
No nie, Grenadier umiał.
I nie mamy granata.
No Jezu, ten też tutaj.
Ale to jedna osoba musiałaby od tyłu pójść i im zrobić przyjaciela. Tak wejść od tyłu cichaczkiem, wejść im do góry, jak będą uciekali, to im granata walnąć.
Dobra, dajcie im na kiki czy coś, bo to ten Dusan na pewno. To.
<laughs> Akurat jak oni stali.
Zbalansowane mastery.
No my wszędzie mastery żeśmy ten zmieniali, ale oczywiście do tego nie wrzucił, bo po co? A ci debile co za matoły!
Ci jeszcze na shifcie idą.
<laughs> Jezus Maria. Kto to był Magnus Pontuson?
Szajser?
Tak.
On jest znowu w hakta u nas? Z barmy go znowu przyjmowaliśmy?
A był wyrzucony?
No przecież on odszedł razem z Popkiem.
No to bana dostaje.
No to ban. No to banuje.
Nie no, żartuję przecież. Ja miałeś mi dać hasło admina.
Mhm.
Dobra, dobry, może być taka idea, jak raz.
Z wnętrza tego domku. Tylko jakiś Isus...
Uuu, Hubert, aż tak?
No tak. Tylko żeby Isus na przykład dostał, bił tam tą ściankę dla niepoznaki, żeby się nie skapli.
Nie, z tyłu uważaj, Zbyszek.
No i trzeba iść blisko muru, żeby ci Tatarzy się nie skapli, że my tam idziemy. Co są na stodole. Idźcie przy murku.
O! Zobaczył mnie w oknie śmieć.
Garłacz.
Oho.
Dobrze.
Okno najpierw musisz rozwalić, tak sobie zmarnujesz tylko strzał.
Kurde, jakie to jest głupie.
Dostałem, nie, nie, nie. Z drugiej strony jest jeszcze.
O kurwa!
Ej,
Żeby nie wypadł na nas.
co to ma być? Co to ma być?
Wypadł pedofilca z lasu.
Co to ma być? Proszę bardzo, proszę mi natychmiast znaleźć winnych.
Myślę, że to wina Czeremisa.
No nie! Nie!
Wybuchnie jeszcze.
<laughs> Kurde, gdybym mnie trafił.
Ej, która to jest godzina w ogóle?
Za 15 szósta.
Czekaj, tu jest o 17:30 to miało być, tak?
A co niby?
A event na Guild Warsach.
Kurde, zrespiłem się od razu. Nie wysyłajcie mi kasy.
Mhm. Już nevermind Isus.
A wezmę sobie jeszcze garłacza.
Trzeba tą mapę kurwa zmienić, bo to jest żałość.
Bo jak gramy Siege, to grajmy Siege po prostu. Jak już chcą tak się kampić.
Dlatego mówię wam, naprawiony będzie community, Jolome zrobi tą, no, ładnie rotację i będzie dobrze.
Banlistę i będzie dobrze.
Balisę też zrobimy.
Dark listę. Dark listę.
O, mózgu też może zrobić rotację.
No, Muzg, daj się na coś w końcu. No i tylko filmiki sobie nagrywasz po nocach.
W jakichś gejowskich butach.
No.
<laughs>
Chowali się prawie wszyscy do domku.
Siedzą przed chałupą.
Kilku jest.
Nie, nie zdążysz rzucić tam, bo już wszyscy uciekli.
The wall is breached! Through the gate! Through the gate! Everyone, through the gate!
Through the gate.
O nie, zdążył! O nie!
Mam dosyć grania jebanych 10 rund w tej zjebanej mapie.
No to zmień mapę, no. Masz admina.
No właśnie, zaraz zmienię.
Cigi Tatar z Sokołowa. Odsuń się, Magnusie.
The wall is breached. It is over.
A szanse starania tutaj na TeamSpeaku.
Kur...
O, kracha już. Admin map panel, wszystką mapę.
Daj jakąś mapę, co możemy się kawalerią ich pozabijać.
No, żeby było szybko.
To Valley, In, Wagenburg.
Nie Wagenburg w życiu, tam jest kampa.
Nie, nie Batan.
Stepy daj, daj stepy.
O!